Dzień dobry, witam dzisiaj Państwa w Energy Gaz Polska. E, dzisiaj chcielibyśmy przedstawić nam kolejne auto. E, jest to w tym przypadku Ford Fusion z dwa tysiące czternastego roku. Jak, jak wiadomo, te auta są głównie z silnikami z wtryskiem bezpośrednim. Tutaj też taki mamy silnik. Jest tutaj dwulitrowa jednostka mocy dwieście czterdzieści koni. E, <clears throat> z wtryskiem właśnie bezpośrednim, tak zwany EcoBoost. Została tutaj zamontowana instalacja K M nevo Sky Direct. Jest to uniwersalny zestaw do tego typu właśnie silników. I tak, tutaj na pierwszym planie właśnie widzimy komputer od instalacji gazowej z jego podłączeniami. Tam w głębi widzimy reduktor Magic z filtrem fazy ciekłej. Tutaj widzimy filtr fazy lotnej. I tu widzimy cztery wtryskiwacze. W tym przypadku są to wtryskiwacze A C W zero trzydzieści jeden. I tak, spalanie benzyny w takim aucie jest to około dwunastu litrów. Po montażu L P G mamy spalanie na poziomie około trzynastu litrów i do tego dotry, dochodzi dotrysk benzyny. Tutaj w zależności od y, użytkowania w cyklu miejskim z reguły jest to około dwóch litrów. Czyli oszczędzamy na każde tysiąc kilometrów blisko dwieście trzydzieści złotych. Dla porównania koszt przejechania na benzynie tysiąca kilometrów jest to pięćset złotych, na L P G już będzie to tylko dwieście trzydzieści złotych. Przejdźmy teraz do wnętrza. Przełącznik w aucie został zamontowany na lewym słupku. Wlew w aucie mamy pod klapką. Tutaj umiejscowiliśmy pełnowymiarowy wlew, więc nie ma potrzeby dokręcania jakichkolwiek końcówek. I zbiornik. Zbiornik w aucie mamy w miejsce koła zapasowego. Tutaj został zamontowany zbiornik pięćdziesięciosześciolitrowy, co daje nam około czterdzieści pięć litrów gazu i zasięg blisko trzysta trzydzieści kilometrów. I tak, podsumowując, cena zestawu czy instalacji K M nevo Sky Direct w tym konkretnym aucie jest to koszt pięć tysięcy złotych i zwrot następuje po około dwudziestu jeden tysiącach kilometrów. Dziękuję i zapraszam na kolejne filmy.